Niestety nie mogły iść na dwór, dlatego że było im strasznie zimno. Nie mogą brać żadnych takich tabletek. <clears throat> Nie mogą brać żadnych tabletek, naprawdę. To taka nasza choroba pet shopów. Ach. Dwoje z tej drużyny, tych, których wam przedstawialiśmy w tamtym filmiku, to <clears throat> oni... Często ty im wytłumacz, au, boli. To oni się strasznie przeziębili, matko. No i nie mogły iść na dwór. Przykro nam, ale może innym razem. Jeśli jeszcze będziecie nas pamiętać. Komp LPS. Musimy zmienić nazwy, bo one, nasze nazwy, au. Bo nasze nazwy są czasem inne i zapominamy. Ała, ja chciałam to powiedzieć, siostro. Kuzynko. Dobra, ba. No ba. Teraz spadaj. Ała, spadłam na dół! Akurat coś tu nam grało i coś tam tam. Moja kuzynka spadła. I bla bla. Ała, siostro. Gdzie ja siadam? No to papa. Jeszcze wam pokażemy chorych. Chorych. Przykryjcie się tym. No sama nas odkryłaś. No to pa. Pa, pa. Pudding LPS. Powiedzcie pa. Pudding LPS. Pa, pa.